Siemka wszystkim. Jesteśmy na Dolnym Śląsku oczywiście z Marcinem. Tam jest Marcin M B. I miejsce, na które tak samo jak i Marcin, tak i ja od kilku lat żeśmy chcieli dojść, czyli krzyż na, na Kruczej Skale?
Krucza skała, no.
Krucza Skała, patrzcie. Tam powyżej zamek Grodno, nie wiem, czy wy zobaczycie. Jest tam u góry zamek Grodno we mgle. Tam gdzieś, o jest, patrzcie. Jest pado, deszcz, jest ślisko, tu jest zamek Grodno, a tu jest krzyż. Z tym krzyżem jest pewna legenda tutaj związana, ale nie będę jej opowiadał, bo tych legend jest chyba dwie albo trzy i każdy ma swoje jakieś ja. W dole Bystrzyca, nie wiem, czy widać. Wokół nas taki stromy teren. Latem to tu jest niedostępne w ogóle zejście. Znaczy można zejść, ale z krzoczorów. My dzisiaj mamy dwudziesty, dwudziesty dziewiąty listopada dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Upamiętniamy ten dzień. I osobiście nie widziałem, żeby stąd filmiki były, ani zdjęcia. Chcę wam ten zamek Grodno pokazać, patrzcie. Między choi... O, teraz widać, widzicie? Czubeczek tutaj. Sorry, że ruszane, ale przed nami jest kilkadziesiąt metrów w dół. Kamera jak zawsze nie pokaże. Ja też w takiej pogodzie nie będę się tam aż wypuszczał. Także widzicie, teraz zamek Grodno, krzyż. Wow, wow, grubo. Krzyż jest, krzyż jest z drewna, nie z metalu. Tak ktoś mówił, że z metalu. No nie jest z metalu, bo jestem, stoję przy nim. Także jest drewniany. O tej porze roku wszyscy elegancko widać. Powiem, jak ktoś ma problemy z wysokością, to lepiej niech tu nie wchodzi. Dziś jeszcze wieje, deszcz pada, jakiś śnieg w, w porywach. Dobra, ujęcie jeszcze takie wam zrobię. Zarypiaszczo, co? On jest wzmocniony jakimiś klamrami i podpora jest tako. Ale grubaśnie jest naprawdę. Popatrzmy jeszcze chwilę, potem Marcin robi sesję zdjęciowo-nagraniową. Ja się odwrócę delikatnie. O, dotarliśmy. Oczywiście zarypiaszczy mech, ale ja tam dalej już nie wchodzę.
Krzyż i zamek Grodno w oddali. A o legendach to się musi, musicie sobie sami poczytać, bo jest tam kilka takich widziałem, ale nie wiem, które jest prawdziwo, więc ja nie zabieram głosu w tym temacie. O, dobra, czas na Marcina teraz. Na nagrywanie. A ja tylko jeszcze z tej strony patrzę na takiej skale. O, no trzeba trochę uwiecznić to, bo
Bo prędko tu nie wrócimy.
prędko tu nie wrócimy, a jest na co popatrzeć. W dole Bystrzyca, droga. O, wycofuję się do tyłu. O kurczę. Tu nic nie widać z tej pozycji. O. Pozdrawiamy z tego miejsca.
Pozdrawiamy serdecznie.
Trzymajcie się i do zaś. Siemka. A my trochę zdjęć i lecimy dalej w teren. Jeszcze tu postanę. Jeszcze tutaj. O! Dobra.